Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, tu Ola Żelazo. Witam Was serdecznie na 141. Żelaznym Poranku. Szykujcie hantelki, od razu lećcie po nie, bo nam się przydadzą na dzisiejszy trening. Będzie to full body, całe ciało. Popracujemy na nogi, na pośladki, na brzuch, na ramiona. Będzie się działo, ale na początek zaczniemy od rozgrzewki, czyli odkładamy hantelki. Jesteście gotowi? 3, 2, 1, startujemy. Let's go! Hantelki na bok. Stajmy w szerszym rozkroku, palce na barkach i takie delikatne skręty tułowia, takie obudzenie ciała. Wiecie, żeby wziąć ciężarki i z nimi ćwiczyć tak zdrowo, musimy troszkę przygotować ciało, bo nikt z nas nie chce żadnych kontuzji, czyż nie? I coraz mocniejsze skręty. Wydech. Zobaczcie, noga tutaj pracuje również. Przekręcamy, tak jak chcielibyśmy zgasić papierosa, ale nie palimy tych papierosów, bo to nic dobrego. I 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wyciągnij ramiona do przodu, z wdechem otwórz klatkę piersiową, z wydechem ramiona do góry i przysiad. Wdech i wydech. Otwieramy i wydech. I 4. To nasza rozgrzewka. I 2. I 1. Przysiad, wyciągnij ramiona. Podnosimy się. Będziemy teraz robić wypad do tyłu, stajemy z przodu maty. Wypad do tyłu i ramiona do góry. Wypad. Wydech. I wydech. 4, 3 i 2 i 1. Zrób wypad do tyłu i zrób skłon w stronę nogi zgiętej. Mocno wyciągnij bok tułowia i zmieniamy stronę, druga noga i skłon znowu w stronę nogi zgiętej. Doskonale. Idź na przód maty, właściwie na tył maty. Weź wdech i z wydechem rolującym ruchem przejdź do deski. Opuść biodra, pies z głową w dół i wracamy dłońmi do stóp. Podnosimy się. Rolujemy plecy, przechodzimy do deski, opuszczamy biodra, pies z głową w dół i wracamy do stóp. Jeszcze dwa takie powtórzenia. Ach, będziemy doskonale przygotowani do ćwiczeń z hantelkami. I ostatnie powtórzenie.
Decha. Opuszczamy biodra. Pies z głową do góry, w dół znaczy i dłońmi do stóp. Podnosimy się. To jeszcze troszkę, żeby podnieść tętno. Potruchtamy w miejscu. Z uśmiechami oczywiście, nie inaczej. I możemy sobie pobiec wokół własnej osi. W jedną stronę się obrócamy, w drugą. 10 pajacyków i bierzemy hantelki. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No kolano do góry. Jeszcze takie uelastycznienie. 3 i 2 i 1. Rozgrzewka za nami. Bierzemy hantle. Pierwsze trzy ćwiczenia to będą ćwiczenia na nogi i na pośladki. Ja mam hantelki dwukilogramowe, możemy mieć jeden hantelek, może być hantelek jednokilogramowy, półkilogramowy, albo możemy wziąć butelkę wody. Pierwsze ćwiczenie. Robimy przysiad, hantelki przy klatce piersiowej i wypad jedną nogą do tyłu i drugą nogą do tyłu. I będziemy powtarzać. Przysiad, jedna noga w tył i druga noga w tył. I zrobimy 10 takich powtórzeń, już 2 za nami. Tył, tył. I przysiad. I możemy zmienić nogę teraz. Ta, która była druga, pierwsza, pierwsza, druga. Zmieniamy po prostu. Poplątało mi się. I tył. Tył. I przysiad. Połowa za nami. Tył. Wypad. Tułów wyprostowany. Brzuch napięty przy naszych ćwiczeniach. Nie pochylamy się do przodu, do tyłu, tył, tył, przysiad i ostatnie powtórzenie. Tył, przysiad i wypad. Jedna noga, bach i bach i mamy pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie to będzie, mamy jedną hantelkę, drugą na razie odkładamy. Prawa noga do tyłu, lewa z przodu. Wyciągamy prawe ramię do góry, lewa ręka do przodu. Stanę do Was przodem, będzie mnie lepiej widać. I robimy opuszczanie bioder, wydech, wydech. Ta druga ręka wyciągnięta, ona nas ładnie balansuje. Nie pochylamy się, tułów idzie w pionie dół i góra. I jeszcze troszeczkę. Chcę, żeby nasze uda, nasze pośladki dzisiaj spłonęły. I to się właśnie zaczyna dziać.
6. Nisko kolano. Kolano nogi przedniej nie przekracza palców przedniej stopy. 2 i 1. Zmieniamy nogę, zmieniamy rękę, robimy wypad do tyłu, drugą rękę wyciągamy do boku i pompujemy. I wydech, wydech. Brzuch napięty, ręka wyciągnięta, jedna do boku, druga nad głową przy uchu. Jest moc? <laughs> Doskonale. Ma być właśnie moc. Ok. I 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ekstra. Trzecie ćwiczenie, już ostatnie na nasze mięśnie pośladków. Bierzemy jeden hantelek albo dwa. Tutaj możemy wziąć większe obciążenie. Kładziemy się ze zgiętymi nogami. Kładziemy hantelki na biodrach, na naszych kolcach biodrowych i z wydechem unosimy biodra. I wydech, wydech. I przy uniesieniu bioder chcę, żebyśmy wszyscy napięli pośladki. Wydech, wydech. 6, 5, 4, 3, 2, 1. I teraz 8 z uniesieniem kolana. 7, 6, 5, 4, 3, super, 2 i 1. Doskonale. Ściągamy hantelki, wstajemy i przechodzimy do ćwiczeń na mięśnie ramion i mięśnie pleców. Zaczynamy od opadu tułowia, plecy wyprostowane. Będziemy unosić jedno ramię do góry, drugie ramię do góry i takie wiosłowanie, łokcie idą w górę. Jedno ramię, drugie ramię i wiosłowanie. I jeszcze trochę. Drugie i wiosłowanie. Bok. Jak Wam idzie? Jest moc. I wiosło. I bok. Druga ręka nieruchoma. Wiosło. Jeszcze 4 takie powtórzenia. Plecy tutaj mają z nami bardzo dobrze. One bardzo lubią to ćwiczenie. Wydech. I podciągnij. Pępek do kręgosłupa, żeby chronić dolne plecy. Wyciągaj plecy, nie są zaokrąglone. Ostatnie powtórzenie. Hop.
Hop. I wiosło. Dobra, zostajemy z hantelkami przed sobą. Będziemy robić martwy ciąg. Opuszczamy hantelki prawie do stóp, plecy wyprostowane. Podnosimy się i robimy przysiad z bicepsem. Martwy ciąg. Podnosimy się i przysiad z bicepsem. Jeszcze troszeczkę. Pamiętajcie, tutaj też bardzo ważne jest, żeby brzuch był napięty, żeby chronić dolne plecy, bo to jest ćwiczenie właśnie na nasze dolne plecy, ale również na nasze pośladki, na tylne uda. Jeszcze chwila. 4. I 3. Martwy ciąg, tak jak prawie byśmy ślizgali hantelkami po udach. I ostatni. I przysiad. Wstajemy. Dobra, trzymamy hantelki młotkowo. Będziemy teraz podnosić hantelki biceps. Wystawiamy, wypychamy nad głowę, zginamy łokcie do tyłu, triceps i wracamy tak samo. Czyli biceps, wypchnięcie, zgięcie do tyłu, wyprost, biceps i powrót. No tutaj mam już taką <laughs> całą choreografię naszego ćwiczenia. Przy opuszczaniu hantelek za głowę ważne jest, żeby łokcie były jak najbliżej głowy. Hop, hop, zginamy. W ogóle cały czas łokcie są blisko tułowia. Nie otwieramy ich. I jeszcze troszeczkę. To jest nasz set właśnie na ramiona. O, zapomniałam zrobić tricepsa. To robimy dwa razy. Wydech i wydech. I wracamy. Hop, hop. Dobra, to zrobimy teraz cały czas dwa tricepsy. 2 i 1. I wracamy. I jeszcze trzy takie powtórzenia. I 3. I 2. Wow! Triceps mocno pracuje. 2 jeszcze nam zostały. Z trzema tricepsami, kochani, walczymy. 3 i 2 i 1. Ostatnie powtórzenie. Damy radę. Napiszcie mi koniecznie, z jakimi hantelkami ćwiczyliście. Jaka to jest, jaki ciężar. Hop i hop i wow. No, 3 ćwiczenia na plecy za nami. No to teraz przechodzimy do mięśni brzucha. Usiądziemy na macie.
Weźmiemy jeden hantelek, położymy się, nogi zgięte, wyciągniemy hantelek za głowę i z wydechem podnosimy się z takim wyciągnięciem hantelka i dłoni przed siebie. Wydech, mocny brzuch i wydech, i spięcie, i takie wydłużenie kręgosłupa w ostatniej fazie. Wydech. No, brzuch naprawdę bardzo <laughs> lubi te ćwiczenia. Wydech. I hop. Jeszcze troszeczkę. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wziąć dwa hantelki, a jeśli jest nam za ciężko z hantelkami, to wtedy możemy spokojnie ćwiczyć bez żadnego obciążenia. Cały ten trening można zrobić bez obciążenia i również będzie dla nas bardzo dobry. To są trzy serie, zrobiliśmy, robimy teraz ostatnią. Polecam dla zaawansowanych, żeby wykonać je dwukrotnie albo nawet trzykrotnie, żeby mieć taki pełnowymiarowy trening. Ale jedna seria zrobiona, to już jesteśmy w domu. Ostatnie dwa powtórzenia. Tak jest. Wydech i wydech. No, mocno popracował brzuch, ale to jeszcze nie wszystko. Wyciągnij do góry jedną nogę, drugą nogę i z wydechem będziemy zbliżać hantelkę do stóp. I wydech, wydech, wydech. Ale płonie, <laughs> mój brzuch już spłonął, jak u Was. Nie poddajemy się, już naprawdę jesteśmy prawie na finiszu. Także dajemy z siebie wszystko. I 4. 3. Mocne spięcie, oderwij łopatki. 2 i 1. Zostaw hantelkę na górze, łopatki oderwane od maty, trzymamy, jest ogień, jest moc, tak jest. I teraz takim delikatnym zamachem przejdź do siadu. Cały czas zostajemy z naszą hantelką. Ja się przesuwam mniej więcej na środek maty, wiecie, żeby było takie eleganckie, ładne ujęcie. I teraz będziemy unosić nogę i przenosić pod nogą hantelkę. Zaczniemy od zewnętrznej strony. Delikatnie pochylamy się do tyłu. I uwaga, zmiana kierunku, czyli od wewnętrznej strony do zewnętrznej. Przekładamy hantelkę. 3 i 2 i 1. I uwaga, teraz będzie trudniejsza wersja. Możemy wybrać oczywiście tę łatwiejszą. Unosimy obie nogi i przekładamy hantelkę. Możemy zostać przy pojedynczym podnoszeniu nóg, ale jeśli <laughs> czujemy, że jest jeszcze moc w brzuchu, to próbujemy oderwać dwie nogi, ale dbamy o to, żeby kręgosłup był wyprostowany, żeby się nie garbić, a my zmieniamy stronę. Druga strona. 7, 6 i 5, 4, 3, 2 i 1. Odkładamy hantelki. Wow, to było naprawdę mocne. Oprzyj. Jeszcze się chwilę rozciągniemy i kończymy już tę naszą przyjemność spotkania. Dla mnie to ogromna przyjemność zawsze spotykać się z Wami. Nogi do przodu, ręce za biodrami i z wydechem unieś biodra, wyciągniemy się troszeczkę. Tak jest. Wyciągnij boki tułowia i z wydechem opuść biodra. Połóż prawą kostkę na lewym kolanie, odwiedź od siebie kolano, wyprostuj plecy, uwypuklij klatkę piersiową. I rozciągniemy pośladek, tylne udo. Opuść teraz nogi w lewą stronę, tak żeby prawa stopa dotknęła do maty i na niej stanęła. A my skręcamy się w prawo. Niech się tętno uspokoi przed tym, jak powiemy sobie do zobaczenia. I wiecie, co jeszcze powiemy, ale jeszcze teraz nie mówimy. Jeszcze teraz musimy zrobić drugą nogę. Jeśli chodzi o rozciąganie, to u mnie na kanale znajdziecie całe sesje z rozciągania właśnie, które teraz bardzo polecam po tym treningu, jeśli macie więcej czasu. A jeśli nie, to to, co zrobimy, też będzie ok, też będzie wystarczające. Skieruj lewe kolano od siebie, odwiedź je, uwypuklij klatkę piersiową i z wydechem opuść kolano, opuść nogę, a my patrzymy w drugą stronę, jeszcze mocniej akcentując to otwarcie klatki. Weź wdech, wydech, wdech i wydech. Wróć nogami do góry. Połącz stopy podeszwowo, oddal od siebie stopy i delikatnie pochyl się do przodu, też takim wyciąganiem i wydłużeniem pleców. Złap za stopy, oddychaj i z każdym wydechem postaraj się zejść tułowiem troszkę niżej. Wyciągnij szyję. Tak jest. Teraz zostaw prawą stopę przy pośladku, lewą nogę przełóż za kolano. Przytul prawą ręką wysokie kolano, skręć się delikatnie w lewą stronę. Drugą rękę oprzyj za biodrem.
Z wdechem rośniemy, z wdechem jeszcze mocniej się skręcamy. I zmienimy nogę. Teraz lewa zgięta, prawa idzie za zewnętrzne udo i lewą ręką obejmujemy wysokie kolano, prawa ręka za nami i skręcamy się w prawo. I znowu ta sama zasada, z wdechem rośniemy czubek głowy do sufitu, a z wydechem jeszcze mocniej się skręcamy i jeszcze mocniej przytulamy się do naszego kolana. To jest najpiękniejsza miłość do samego siebie, do samej siebie. Nie uważacie? Tak jest. Ach, dzisiaj ciałko popracowało. Będzie piękny dzień. Wszystko, wszystko teraz pójdzie dobrze. Jak tak się zacznie dzień z taką energią, to musi być ekstra. Z wdechem wróć do centrum. Usiądź w wygodnym siadzie, niech to będzie siad skrzyżny, wygodnym skrzyżnym, bo przy skrzyżnym siadzie też się fajnie uelastyczniają, otwierają biodra. A my właśnie w tym siadzie teraz możemy powiedzieć dwa magiczne słowa, które lubimy chyba najbardziej. 3, 2, 1. Mamy to! Woo, woo, woo! 141 żelazny poranek za nami. Full body workout zrobione. Ach, spłonęło całe ciało i o to właśnie chodziło. Zapraszam Was serdecznie na inne treningi. Jeśli macie czas, to tutaj się zaraz pojawią moje propozycje, tak samo jak w opisie filmu też są propozycje kolejnych treningów, które polecam dodać właśnie do tego. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie, dużo zdrówka dla Was i do zobaczenia na kolejnych treningach. Buziaki! Mua! <laughs>